Tak, myślenie jednak boli. Nie chodzi tu o ból głowy, gdy zbyt długo czytam albo zbyt długo skupiam się na jednej myśli. Nie chodzi tu o zwrot, że coś mi się w głowie nie mieści, że głowa mi od tego pęka. Chodzi o to, że prawdziwe myślenie wymaga ode mnie zmiany. Zmiany poglądów, zmiany moich sądów o innych, a przede wszystkim, i to jest najtrudniejsze, zmiany siebie samego. I to właśnie jest tym bolesnym skutkiem myślenia. Jak to pokazać w wideoblogu? Jak to pokazać w praktyce myślenia? Od razu dowiecie się Państwo o tym, co w tym odcinku boli tę gadającą głowę, która się tu pojawi. Reszta, dalszy ciąg będzie tylko tego bólu rozwinięciem, powolną wiwisekcją. Będzie to myślenie długie, spokojne, jak obiad rodzinny. Tyle, że bardziej szczery. Zapraszam.